Gmina Granowo, mieszcząca pod swoimi skrzydłami trzynaście miejscowości, dzięki pomocy Unii Europejskiej atrakcyjniej przyjmuje swoich gości. Dzięki niej bogatsza jest o trzy miejsca użyteczności publicznej, jest to potrzebne dla społeczności licznej. Bezpieczniej wędrować rowerem po nowych chodnikach, zwiedzać okolice Ptaszkowa, Kotowa i kościoła w Woźnikach. Dzięki temu połączeniu powietrze w gminie jest czystsze, bo mieszkańcy z samochodu rezygnują, by usiąść na rower i z uniesioną głową mknąć przez świeżą kostkę brukową. Stacja P K P również lśnić będzie. Naszymi pociągami dojedziesz wszędzie. Jest w trakcie odnawiania, efekt końcowy Was zaskoczy. Boiska do każdej z gier zbudowane, Orlikiem przez wszystkich nazywane. Noga, siatka, kosz, w co chcesz grać, przybory możesz brać. Pamiętaj, by odłożyć wszystko na miejsce swoje i szanować tak, jakby było twoje.